Tu czy nie tu? Moment. <laughs> Haha, tu. Twitch. Nie, to nie jest Twitch. Co to się włączyło? Jakaś pornostronka. <laughs> Tabletki na wzwód. <laughs> Źle mi się wklepało. <laughs> Czy zombie są woke? Te będą. Będą miały swoje zaimki. Każdy będzie się identyfikował. O, to teraz ten. Francja 2024.
Soon she'll wake and paint again.
Tak wygląda teraz.
Everyone of that age vanishes into nothingness.
<laughs> Nie wierzę. Ale chyba postać była konsultowana ze Sweet Baby Inc., tak mi się wydaje. <laughs> Tak samo jak Bubr był też <laughs> konsultowany. <laughs> Jakie ma zaimki? Jakie masz zaimki, wariacie? Rybiszcze. <laughs> Rybiszcze. <laughs> Fentanylowa księżniczka i sum zwany olimpijczykiem. <laughs> O kurde, o kurde. <laughs> Natomiast no nie wiem, czy o sumiszczu grę bym chciał grać. Takie Forspoken, kobieta się w wiewiórkę zamienia. Okej. No i to, że się kobieta zamienia w wiewiórkę, mogłaby chociaż w suma się zamieniać, a nie w wiewiórkę. Nie, nie, Flintlock. Nie, nie. Widzę, że postać była konsultowana ze Sweet Baby Inc. Żeby, broń Boże, tylko nie była biała. Ale no coś, no panie, no może coś... To możecie jej tutaj strzałkę białą na czole zrobić. Dobrze. I już zadowoleni wszyscy. Nie mów tak, bo kodu nie dostaniesz. Ja <laughs> chyba bym nie chciał dostać do tego kodu nawet. <laughs> Czy ta postać była konsultowana ze Sweet Baby Inc?
I could see the world differently.
Zaraz się okaże, czy była.
I thought it would be like any other mission.
Zauważyliście, że w ogóle nie ma żadnej gry z białym bohaterem? Żadnej. O, jest biała! O! O nie! Biała bohaterka. Dlatego w hełmie była, żeby nie pokazać, że jest biała. <laughs> Było trochę krapów, nie?
Look forward to getting their ambitious games in your hands.
Tamta sumiszcze albo kobieta, co się zamienia w wiewiórkę.
Diablo is one of the most enduring and beloved series in all of gaming.
No, te DLC-ki też tak średnio. Ale powiedzmy, no coś tam będzie, no, do grania.
We're thrilled to have Diablo 4 in Game Pass.
Nie będziemy się nudzić.
We're
Wiecie ile ten cinematic kosztował? Zobaczcie, jakie ładne postacie. Były konsultowane ze Sweet Baby Inc. Ale dlatego będzie tyle kosztowało, bo ten cinematic był drogi.
I'm here, little magpie.
No było konsultowane ze Sweet Baby Inc., ale i tak fajne.
Well, you have come to the right place.
Fable wiemy, że było konsultowane ze Sweet Baby Inc.
'Cause, Mary, cheers.
Tutaj jest też brzydki faceci muszą wyglądać jak pyzy i być obleśni. No zobaczmy, co tam w tym Fable'u.
I mean, sure, you get your mega fans.
To jest ta kobieta, co była konsultowana ze Sweet Baby Inc.
But we hear you.
Tak, to ona!
Your chances and occasional giant toad
<laughs> To ona! Efekt pracy Sweet Baby Inc.
for some reason.
I grafików.
But it's more than that.
<laughs>
It's about the choices you make.
Chryste panie, takim pocisnęli i nadal to robią, no nie wierzę.
We thought you could save her.
You know, it's your life and death stuff.
No nawet nie wygląda jak kobieta, ona wygląda jak brzydki facet.
That's what defines you, isn't it?
Słuchajcie, jak można zrobić kobietę, która wygląda jak brzydki facet?
Really stays with you.
Chryste panie. Znaczy, ja bym sobie zagrał w tego Fable'a, ale powiem wam, pod warunkiem, że będzie można tworzyć swoje postacie.
Nowhere else to go. Welcome to the most exclusive club in all of Albion.
<laughs> Może
Łowania.
Skill,
Brytyjka.
Nigdy w życiu nie kupię gry, nie
To by miała tipsy i wiesz,
talent,
oglądając twojej recki.
pazury by miała
power.
Mimo że
zrobione.
She was something else, all right.
jesteś z Łodzi, a ja z Wrocławia.
I by trochę więcej ważyła.
She was
<laughs> Wszyscy się z tego nabijają, oni dalej w to idą, nie?
terrifying. Girl once who made all the wrong choices.
Niesamowite w ogóle to jest. Chętnie bym se zagrał w nowego Fable'a, bo wygląda to ciekawie, nie? Pod warunkiem, że można swoje postacie zrobić, bo nie chciałbym grać tą postacią, która była pokazana. Taka trochę pani Zosia z Mięsnego, nie? Taka... Oj. Oj, chyba postacie były konsultowane tutaj ze Sweet Baby Inc. Ojej, ojej. Gra usługa dla stulejarzy. Tutaj nie ma konsultacji ze... Spokojnie, poczekamy jeszcze, bo tego jeszcze nie wiesz. Może mysz jest niebinarna, może to jest myszcze. I wiesz, nie wiesz tego.
What's your name again?
Postacie widać nie były konsultowane ze Sweet Baby Inc.
From Beethoven and Dinosaur comes an adventure a lifetime in the making.
Czyli może się sprzedać. <laughs> Czyli <laughs> studio przetrwa.
Experience the freedom of the teenage wasteland, sneaking out, making out.
<laughs> Czy to ważne, jak wygląda postać? Lepiej by była ciekawa i żebym ja jako gracz ją polubił, a to Life is Strange w 15 klatkach wygląda zajebiście. No myślę, że spoko nawet.
Iwan.
Tak, zgodzę się, że fajnie wygląda.
50 zł.
Natomiast czy to ważne, jak wygląda postać?
Czy to ważne, jak wygląda postać?
No w mojej opinii jest to istotne, jak wygląda postać, zwłaszcza że często ją widzisz w cutscenkach, w dialogach.
Lepiej, aby była ciekawa i żebym ja jako gracz ją polubił. A to Life is Strange w 15 klatkach wygląda zajebiście, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami i roześmianymi oczami.
Jeżeli, wiesz, w takim tym to by można było na przykład jej nie teksturować, bo co to za... Nie jest to istotne, jak wygląda postać. To niech nie ma tekstur, albo niech będzie szarym blokiem na przykład. No nie, no wszystko na grę się jakby składa, tak? Ja na przykład lubię się otaczać rzeczami ładnymi, dlatego mam ładnego kota i ładną żonę i sam jestem ładny i lubię się otaczać ładnymi rzeczami i patrzeć na ładne rzeczy. Na przykład teraz patrzę na moją kamerkę i stwierdzam, mój Boże, jaki jestem piękny! Gry to rozrywka, mają być przyjemne, czy ktoś dla przyjemności patrzy na brzydkie baby albo na brzydkich dziadów.
Piotr Pyn. 10 zł. Gry to rozrywka, mają być przyjemne.
Gry to fikcja, nie muszą odzwierciedlać rzeczywistości, nie płacę za oglądanie Wiesławy <laughs> Mięsnego.
Czy ktoś dla przyjemności patrzy na brzydkie baby albo na brzydkich dziadów?
Masz rację, no.
Gry
2 nights ago,
Gry to eskapizm. To jest tak jak wiesz, kobieta czyta romansidło, które sobie kupi książkę i też sobie nie wyobraża, że typ, który uwodzi główną bohaterkę, wygląda jak pan Mietek mechanik tego w Waso, nie?
I found my friend's body in the woods.
Raczej też podchodzi do tego, że on jest przystojny, umieśniony i tak dalej, nie?
I don't know who I can trust
Także to jest taka trochę tutaj taka wymówka, nie?
or who trusts me. But my friend Safi
Również jak oglądamy filmy, nie wiem, jakikolwiek Barbie na przykład, nie widziałem tam, żeby jakieś brzydkie kobiety grały w Barbie.
is dead. So why can I still hear her voice?
Prowadzący ewidentnie ma problem z ludźmi różnorodnymi, a sam jakby stanął przed lustrem, to mógłby zobaczyć coś niezbyt ładnego. Patrzę na siebie przed kamerą i mówię, kurde, jaki jestem ładny, więc to nieprawda.
Are you sure you want to investigate this, Indy?
Patrz, mówię to do ciebie. Uważam, że jestem ładny.
We can't let this go. It could be the best kept secret in history.
Nie mam problemu z samoakceptacją siebie i tego, jak wyglądam.
What you going to do?